Cześć wszystkim, z tej strony Tropco i witam w kolejnym odcinku z Farminga 22 na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się żniwami jęczmienia, a także chwilę sobie pojeżdżę kombajnem, a potem poprasuję właśnie tutaj tym Masseyem prasą Fendta. Że już jest przygotowane. Muszę podjechać sobie pod rurę, gdyż już mam pierwszy tak jakby zbiornik w kombajnie do opróżnienia. Ale oczywiście, żeby to zrobić, to muszę kombajn odpalić. No i dobra, i sypiemy sobie jęczmień. Dzisiaj taki fajny zestawik. Właśnie John Deere z przyczepą. Oraz właśnie ten Massey, który pasuje do tej prasy. Bardzo fajnie mi się nim działa. Teraz zobaczymy, ile tego jęczmienia nam sypnie z tego pola. Mam nadzieję, że dosyć dużo. Oczywiście jeszcze słoma będzie, więc dodatkowo jakieś pieniądze. Także fantastycznie. Dobra. Podjadę sobie tym John Deere'em, żeby nie przeszkadzał. <clears throat> Tutaj się pozbyłem tych drzew, więc mogę sobie tym John Deere'kiem spokojnie tutaj podjechać. Okej. Jakbyście coś słyszeli w tle, no to mi pralka wiruje. Także raczej się tym nie przejmujcie. No i dobra. Zaczynamy działać. A, już pierwszy fail, już podniosłem sobie prasę kombajnem. Ale dobra. Żniwujemy dalej. Powiem wam, bardzo, bardzo lubię ten kombajn, jest mega wydajny. No i lecimy dalej. Mam nadzieję, że słomy też jest dużo, że będę mógł sobie to fajnie potem zebrać i ta sprzedaż mi się mega opłaci. No ale może się okazać, że to jest nadzieja matką głupich. Jednak mam nadzieję, że tak nie będzie. W przyszłym sezonie właśnie może tutaj sobie zasieję kukurydzę.
Chciałbym też niedługo ruszyć z uprawą bawełny, gdyż bawełna jest bardzo opłacalna. Natomiast czekajcie, przyciszę sobie grę. Natomiast jest bardzo droga w uprawie, gdyż kombajn, ten, który ja chcę kupić, kosztuje około 800 tysięcy euro. Także to jest chora kasa. Nawet jak na farminga. Trochę trzeba się urobić, żeby tyle pieniędzy zaoszczędzić. Ale damy radę. Bawełna jest bardzo opłacalna, więc trzeba z tym podziałać. Dobrze. No, tutaj po tych żniwach też powinniśmy fajnie zarobić. Mamy sporo pól rzepaku, sporo pól kukurydzy. Kiszonki będzie też bardzo dużo, także fantastycznie to będzie wyglądać. Nie mogę się już doczekać. I chciałbym kupić pole naprzeciwko właśnie tego obszaru, gdyż ono jest duże i ma fajny kształt. I myślę, że Big Bad na niego też będzie fajnie pasował, bo nie jest ono małe. Dobra. Zaraz się przesiądziemy do Masseya, żeby was nie zanudzać właśnie tylko tymi żniwami. Znaczy żniwami, tylko tym operowaniem kombajnem. Myślę, że też niedługo by się przydał nowy, duży kombajn zamiast tamtego John Deere'a starego, który już mi długo służy. Ale to jeszcze chyba trochę poczekamy. Myślałem o właśnie jakimś klasiku, żeby fajnie to komponowało się z zestawem, który chcę zrobić. A?
I zaraz powinniśmy mieć drugi zbiornik pełen. No i fajnie. 90%. Dobrze, ale jeszcze będę musiał to jakoś wyrównać, żeby móc pracownika puścić. Oczywiście pracownicy są bardzo wybredni, jeśli chodzi o to. Chodźmy do John Deere'a. Piękny mój John Deere'ek. Jeden z moich ulubionych ciągników w tej grze. 27% przyczepy. Teraz będzie ponad 50%. Ta przyczepa Strautmana też bardzo wydajna jest. Bardzo lubię nią operować. Oczywiście przydałaby się większa, ale to może w przyszłości. Ale bardzo pięknie wygląda właśnie z tym John Deere'em. Kolorystycznie się zgrywa i wielkościowo. Dobra. Lecimy sobie tutaj dalej już. I od razu bierzemy sobie to. Teraz pojedziemy ustawić jakoś kombajn, żeby właśnie pracownik mógł zacząć tutaj działać. Nie narobił mi szkód, gdyż mam bardzo nieprzyjemne wspomnienia związane z puszczaniem pracownika na tym obszarze, bo parę razy się zdarzyło, że mi wjechał do rzeki. Myślałem, że wtedy zabiję dziada, nie? No ale dobra.
Wsiądźmy do Masseya. On był odpalony. Dobra. Lecimy. I on, zobaczcie, że on bardzo pasuje do tej prasy. Mimo że jest sporo od niej mniejszy, to jednak fajnie to wygląda. Też ten Masejek już mi długo służy. Bardzo niezawodny ciągnik. Mega taki fajny w obsłudze. No i teraz ma trochę lżej, bo już nie musi prasować na przykład trawy. Bo mam przyczepę samozbierającą, więc dla niego to jest bardzo duże ułatwienie. Mniej motogodzin będzie miał natłuczone. Za to Claas będzie ostro jechał z motogodzinami w tym sezonie. Ale to mi nie przeszkadza. Ja Claasikiem bardzo lubię działać. Już naprawdę uważam, że Xerion to jest najlepszy ciągnik, jaki powstał. I najbardziej praktyczny. W ogóle zauważyłem, że strasznie mało Fendtów miałem na tej serii, bo miałem tylko jeden ciągnik Fendta. No i teraz ta prasa. Więc dwie maszyny tylko podczas całej serii Fendta. No ale dobra, no. Jakoś tej marki, tak szczerze powiedziawszy, niezbyt mi się podobają ciągniki Fendta. I nie lubię zbytnio tej właśnie firmy. Wolę John Deere klasy. Ale to oczywiście nie ubliżam tej marce, bo Fendt jest jedną z najwspanialszych firm. I ma jedne z najlepszych sprzętów na świecie. Tylko mi się po prostu nie podobają. Wizualnie.
Natomiast myślę, że tutaj Fendta jakiegoś jeszcze kupię z ciągniku. Albo kombajn. Zależy, co mi wpadnie w łapy. Dobrze. Mamy 12 minutę odcinka. Ja teraz robię mniej więcej odcinki po 15 minut, bo krótsze odcinki to dla mnie łatwiej, a dla Was też myślę, że krótsze odcinki się przyjemniej ogląda. No i łatwiej renderować te odcinki dużo. Dobrze. Ja sobie oczywiście poza odcinkiem dokończę tutaj działanie na tym obszarze. Pracownik zaraz w sumie będzie kończył już robotę kombajnem. Ja sobie tu potem przyjadę z przyczepą samozbierającą. Pozbędę się tych kostek. Zawiozę je do magazynu właśnie na te kostki i niech tam sobie spoczywają. Dobrze, no może jeszcze odbierzemy ziarno od pracownika. Wtedy zakończę odcinek. Wydaje mi się, że to będzie fajny pomysł. A w kolejnym odcinku to nie wiem, co będzie tradycyjnie. Jeszcze nie wymyśliłem. Mam nadzieję, że coś ciekawego na coś ciekawego wpadnę. No, ale zobaczymy. Na pewno pierwsze na tej serii żniwa kukurydzy na ziarno będą w tym sezonie. A pomocnik ma pełen zbiornik. Niestety go muszę zwolnić. Ale to sobie dojadę tutaj do końca tego paseczka. Dobrze. No to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Was zaciekawił. Że zobaczymy się już niedługo w kolejnym. Więc na razie trzymajcie się i cześć.